Szanowne Prezydium, druhny i druhowie. Jest mi szanownie miło, że po wieloletniej przerwie tu nieobecności u Was na zebraniu sprawozdawczym czy sprawozdawczo-wyborczym mogę tutaj z Wami uczestniczyć i to popołudnie niedzielne spędzić. I skorzystając z tej okazji w imieniu tutaj dowódcy jednostki ratowniczo-gaśniczej swoim własnym chciałbym Wam przede wszystkim podziękować za tą działalność operacyjną, za te wszystkie wyjazdy, które w sprawozdaniu tutaj szczegółowo były wymienione, a zwłaszcza za ratownictwo wodne. Te wyjazdy, które żeście zaliczyli, ja oprócz tego też to wielokrotnie było powtarzane, spędziliście kilkaset godzin nad wodą tylko i wyłącznie po to, aby ludzie wypoczywający nad wodą czuli się bezpieczniej. Było to podkreślane, że robicie to charytatywnie i za to Wam serdecznie też w moim imieniu i całej Państwowej Straży Pożarnej serdecznie dziękuję. Było też w sprawozdaniu przekazywane ilości wyjazdów, ilości zdarzeń na gminie. Może tylko w jednym zdaniu, jak to wyglądało na terenie całego powiatu. W roku ubiegłym, czyli dwa tysiące czternastym, odnotowaliśmy siedemset sześćdziesiąt zdarzeń i było to o osiemdziesiąt więcej niż w roku poprzednim, czyli dwa tysiące trzynastym. Jeżeli się przyjrzeć bliżej tym liczbom, no to doszliśmy do takiego wniosku, że yy, duży wpływ na ilość tych zdarzeń mają warunki atmosferyczne. Były takie zdarzenia, gdzie jednego dnia wyjeżdżaliśmy około dwudziestu, nawet trzydziestu razy, ale było to związane właśnie z wichurami, silnymi wiatrami, ewentualnie silnymi opadami deszczu. Natomiast y, przyglądając się pożarom, bo to też dosyć jest istotne i, i ważne, y, zaobserwowaliśmy, że w ostatnich latach dużo mamy zdarzeń, no właściwie większą liczbę zdarzeń związanych z pożarami związanymi z okresem grzewczym, czyli akurat w tym okresie, w którym jeszcze w tej chwili jesteśmy, choć w tym roku zima łagodna, ale i tak odnotowujemy znaczną ilość pożarów sadzy w kominie i właśnie niewłaściwego składowania materiału w kotłowniach. I tu taki moja gorąca prośba i apel może do wszystkich druhów, do waszych sąsiadów, waszych rodzin, aby przyjrzeć się bliżej temu problemowi, aby uniknąć tego typu zdarzeń, bo naprawdę to niewiele potrzeba.
żeby tego zagrożenia uniknąć. Co się z tym wiąże również tlenek węgla, czyli popularny czad. Również to jest dosyć niebezpieczne zjawisko na terenie nie tylko całego kraju, ale, ale również niedaleko trzeba szukać. W naszym powiecie również ten tlenek czadu występuje i nie, niedaleko, jak miesiąc temu w Młodziejewicach na Strzałkowie mało co nie doszło do ogromnej rodzinnej tragedii, gdzie sześcioosobowa rodzina znalazła się w takim środowisku tego tlenku węgla i dobrze, że w środku nocy jedna z osób w porę się ocknęła i wszczęła alarm, informując pozostałych członków rodziny, że, że coś się w domu dzieje, że się, że się źle poczuła. Jak się okazało, po przyjeździe pogotowia ratunkowego pięć osób zostało zabranych do szpitala, tylko jedna osoba była w takim stanie, że mogła zostać na, na miejscu, czyli naprawdę tutaj było krok od tragedii. Ja to mówię tylko po to, aby uświadomić właśnie wam tu obecną, że to naprawdę nie należy tego lekceważyć, a niewiele potrzeba, bo wystarczy zakupić czujkę do tlenku węgla, czyli do tego czadu, aby można spać spokojnie, bo wtedy w przypadku wystąpienia takiego tlenku, no ta czujka nam zasygnalizuje swoim głośnym dźwiękiem, że coś, coś się dzieje niedobrego. Z informacji czy wiadomości, jakie posiadam, naprawdę już wiele rodzin pewnie zostało uratowanych, wiele ludzkich żyć ocalono tylko i wyłącznie dlatego właśnie, że w domu była taka, taka czujka i, i zasygnalizowała w odpowiedni sposób, że jest zagrożenie. Myślę, że tutaj większość z Was wie właśnie, że, że czad jest dlatego niebezpieczny, że on jest niewidoczny i jego nie czuć, tak? A, a swoje żniwo tragiczne za sobą, za sobą przynosi.